W dzisiejszym odcinku przetestujemy wiralowe produkty z Amazona. O!
<laughs> Wychodzi samo.
Nie, dość, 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 naciskaj.
Wow! No już nie naciskam.
Ja to widzę często bardzo, jak wyprowadzam psa. Taki widok mam. Przypominamy, że jak wbijecie 100 tysięcy subów na kanale Śpimy do Wigilii.
To zrobimy dla was kurczaka w czekoladzie.
Na tym kanale już się to udało, więc bardzo za to dziękujemy.
Ale zostawcie jeszcze suba na kanale Śpimy. Pozdro. To jest ulubiony gadżet twojego starego. Znaczy nie mówię o twoim tacie, bo on jest na pewno w porządku gość, ale no on by się na pewno przydał nie jednemu tacie, bo jest to na pasek.
Jaki? No.
Zaczepiasz sobie takiego delikwenta i wsadzasz tutaj piwko i możesz pracować.
No. I to się nie wyleje?
No właśnie po to na tym polega nasz kanał, żebyśmy to przetestowali między innymi.
Czy to jest kabura jak na pistolet jest, to kabura na piwsko.
Tylko że bardziej przydatna dla polskich ojców.
A można na przykład wiertarkę wsadzić albo coś tego typu?
Bez przesady, wiertarkę to się kurwa w ręce trzyma, a nie w takim czymś. Pasek jest potrzebny, więc <laughs> przyniosł, dobra, kurwa.
Nie drzwi nie. Tak przypadkiem jak mam przy sobie.
Jak to? Jak to stary zawsze robił?
No co jest?
O!
Patrz!
Kurwa, nie działa. Nie, no nie mieści się piwo, w wełbie się, w pale się to nie mieści. Chodzi właśnie tak, żeby ciasno się działo. Może to musi się rozciągnąć spokojnie, to jest...
Skóra się rozciąga?
To jest skóra już, fura i komura jeszcze może.
No dobra, no trzymam.
No i dobrze, no to załóż se...
Można na przykład przepić do paska i można pić tak bezpośrednio od taty.
No właśnie, chcesz se założyć pasek i...
Można tak pić od taty bezpośrednio.
<laughs> Smoczek. To załóż se to.
To jest tak.
<laughs> Hajnun.
No tak się trzyma.
Dawaj, kurwa, hajnuna, czekaj.
Tu ładujesz kurwa ten, tylko z lewej strony sobie dałem niepotrzebnie.
Siema, kowboju.
Ale to jest festiwalowy lifehack.
Ej, na festiwalu też jest dobry festiwal dla młodzieży.
Stoisz. No patrz. Tylko zimno, bo butelka dostaje ten, ale możesz tak zrobić.
Jak tam, kowboju? Jak się powodzi na prerii, kurwa? No i to jest to, prawdziwy kowboj, o teraz to wyjmij.
No właśnie.
Ej, ale dobry pomysł wpadł, że na festiwal czy koncert jakiś.
Że stoisz i nie musisz tego trzymać.
No i się tak schować bez kitu, to jest dobry pomysł, chuj.
No, albo do pracy na przykład, żeby nikt nie widział. A da się tak komuś dość napić? Da się, tak na przykład możesz tutaj.
Oj, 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 oj.
To się napije.
Chodź, zróbmy tą kurwa scenę.
Nie, no kurwa, nie. Ja pierdolę.
O kurwa, aż mi plecy zabolały.
Nie no.
To za łatwo będzie przerobić.
Ja byłem w pozycji tego gościa, który miałby mieć wyjebane w to, ale na twojej perspektywy lepiej kurwa nie.
Ale pomyślałeś o koledze, no dobra, nie, faktycznie, za łatwo by to było przerobić.
Ale jaka kurwa na content łasa już.
Nie, <laughs>
Chodź, zrobimy to kurwa, wszystko kurwa.
za łatwo było to przerobić.
Dla klików kurwa.
Chciałem klęknąć i się napić piwa, no oczywiście, ale wiem, że wy byście to kurwa przerobili inaczej, więc bez przesady. No to jest dla złodziejaszków, na złodziejaszków tak właściwie. O, to jest studenckie gadżety powinniśmy przetestować. To nam się działo na kanale Jemy zawsze, bo to jest taki w sumie studencki gadżet trochę.
No.
Kłódka na piwo to jest. Przykładowo na piwo, może być też na jakikolwiek inny napój.
Łódka na piwo?
W każdym razie jest to na kod i powinno ci to zamknąć twój ulubiony napój, jakim jest piwo, powiedzmy.
Dobra. Okej. To idę do kuchni załatwić piwo.
<laughs> Szybko wróciłeś. Ale jaki kod tu jest do otwarcia, bo zaraz go zamkniemy i nie otworzymy, ty to lepiej dopij, kurwa, bo on będzie tłuczona butelka na łbie.
Czekaj, to ustawię raz, dwa, trzy.
Tulipan będzie robiony człowieku, jak kurwa na Dzień Kobiet. Default is 000, więc jeden chuj nie będziemy ustawiać na razie swojego.
No dobra, to zamykam.
No to się da otworzyć.
No bo trzeba przesunąć kod, trzeba przesunąć, poczekaj.
No może trzeba... No ale się otwiera. To co to za...
Nie działa na tą butelkę.
Może wiesz dlaczego? Może to powinno być...
To nie są polskie butelki.
Mi się wydaje, że to może być na zamknięte piwo. Dobra, zaraz sprawdzę.
Na zamknięte piwo? To jaki to sens ma?
No sprawdzę. No taki, żeby go nie otworzyć.
No chyba tak, chyba masz rację, kolego, wiesz?
To przetestujemy sobie to na dwóch rzeczach, czyli na piwku i na piwko można, piwko nie można.
Dobra. Piwko można?
Na piwku zamkniętym, więc czy to zadziała jako kłódka na niebezpiecznego sąsiada, kolegę?
Tutaj.
Nie zadziała.
Nie zadziała, w Polsce gówno.
A może coś źle robimy? No nie, no niemożliwe.
Nie, to po prostu stary, bo zobacz, bo to wchodzi i wychodzi.
No, wejdę, wyjdę.
Chyba że trzeba mocniej do dołu. Nie, no to gówno jest.
Nie, na butelkę, może na taką butelkę. Ej, to lipa, bo tak szczerze to było pokazane na butelce piwa, a w Ameryce na przykład, czy w innych tego typu stanach mają butelki jeszcze mniejsze z piwem, więc to jest akurat normalna butelka z piwem.
Aha, XD Lola teraz się nie otwiera w ogóle. Na tą działa, na kolkę.
Na to działa zwykłe.
Czyli jak ktoś ci kolkę zapierdala, to masz...
No dobra, ale pokażesz mi to na chwilę? No dobra, kod zmieniłeś, żeby są ktoś... No dobra, nie zgadnę kodu, nie otworzę, ktoś by powiedział, tak?
No spróbuj się do tego dobić.
A czy na przykład bym sobie odkręcił tą butelkę <laughs> razem z korkiem? Odkręca się, elo. Nie żartowałem, nie odkręca się.
I jakby się to odkręciło i byś dał wyciągnąć, to był taki lifehack.
A tak na siłę? Nie, ty na siłę nawet. Na taką butelkę z piciem działa, na zwykły korek. A to jest rzecz dziwna, śmieszna, jakkolwiek sobie to interpretuj, ponieważ jest to napychacz banana. I możesz napchać tego banana przykładowo nutellą.
Po co? Ładne opakowanie, tak co to jest?
Nutella, banan to jest dość powszechne połączenie.
To jest do czyszczenia dupy, jak się zje banana i się ma sraczkę?
<laughs> Tak. No i co? A poczekaj, bo tu na pudełku były przepisy. Są takie przepisy.
Jakie kurwa przepisy?
Jest peanut butter, jam i tak dalej, miód, jogurt, a nigdy na... A, hazelnut spread, okej.
Dobra, możesz to zrobić, bo ja nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Ja też nie wiem, wiesz co, chyba łatwiej będzie, o kurwa, to się wyjmuje chyba.
Trzeba go obrać? Mocne.
Okej, to się odkręca chyba, nie wiem, improwizuję.
Może tu się nadziewa banana?
Tak się to robi, ale szpryca, co?
A nie ma instrukcji tam na opakowaniu?
Nie, tam.
Jak głęboko do twojej buzi to wejdzie?
No, całe by weszło. Szczerze, na oko patrzę, na całe by weszło.
Za dużo już, kurwa.
Okej, no to trzeba tak, tu już rozebrałem to na części pierwsze. Teraz trzeba odciąć główkę banana. Trzeba odciąć tak, żeby był prosty tutaj. Okej, mamy takiego samego, o kurwa, to jest kod kreskowy i banan luz.
Okej.
Ale ma luz ten <laughs> banan.
Banan luz.
No i teraz tego banana takiego, tu włożyliśmy idealnie banana, teraz wkładamy to i wciskamy to do końca. O, ale tu poczułem, kurwa, moc. Obracamy to i wyjmujemy.
I tam jest środek banana?
No właśnie, kurwa nie. Został chyba w środku.
Został, no.
Skurwysyn. No i co teraz? Jak to wypchnąć? Wychodź ty, kurwo.
Może ty?
A może? Może zbyt dojrzały banan i za miękki był, to w rurce wyszło.
Czekaj, idzie.
A wyszło taki cały ten?
Wyjdzie, wyjdzie.
Jest, dobrze.
Dobra, mogę to zjeść?
Ej, stary, mogę...
Dobrze, no mamy dziurę w bananie.
Mogę to urządzenie do domu wziąć?
<laughs> Tak, generalnie tutaj wypełniasz czym lubisz, więc pewnie
No, <laughs> tak.
można się tu spuścić do środka. No, wkładamy to gówno. <laughs> Ej, stary! O, dobrze. Teraz nakładamy. To jest w ogóle improwizacja, bo w tym momencie testujemy gadżety, te co chcieliście i w komentarzach zawsze piszecie, te zabawki. Tylko po prostu testujemy to na bananie.
Erotyczne?
<laughs> Zamknij się. Testujemy na bananie, żeby YouTube nie uciął nam zasięgów, jak to mówią.
A to nie jest za mało Nutelli?
Myślisz? Nie no, stary, w banana by weszły dwie łyżki tego, Nutelli?
No dobra, rób tak chcesz.
Mi się wydaje, że nie za mało, no ale mogę dołożyć, już żeś oblizał, więc będzie z lizem <laughs> dodatkowym.
Ale czekaj, jak to potem zjeść, jak to jest kurwa nieobrany banan?
No to go obierasz, <laughs> jak nieobrany banan? No to było najmniej spodziewane pytanie, jakiego się spodziewałem. <laughs> No i co? Może tu. Potrzymasz bananami?
Nie.
No kurwa, potrzymaj. <laughs> Ale chwyt pewny.
Dobrze, no i co, no trzymam.
Ja pierdolę. Mój kanał schodzi na psy, kurwa. Jak ja.
Mam trochę pociągnąć, czy...
Nic nie rób.
Dobrze.
No dobra, cisnę, zobaczymy coś stanie. Jeżeli wybuchnie banan czekolady.
Wybuchnie.
Ole, tu się obspermił już.
O!
<laughs> Wychodzi samo.
Nie, dość, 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 naciskaj.
Wow! No już nie naciskam.
Ja to widzę często bardzo, jak wyprowadzam psa. Taki widok mam.
Myślę, że po kurwa właśnie takie żarty, które zaprezentowaliśmy, powstał ten gadżet, kurwa. Po nic innego, stary, no to nie ma sensu. Znaczy, Nutella, banan to jest naprawdę dobre połączenie, ale no gryź se, gryź, gryź, gryź.
Mogę to ugryźć? Czy chcesz jako pierwszy?
Można to pokroić na takie sushi.
Nie, po co?
Stary, to jest pomysł dla restauracji Mini Majka, żeby wprowadził sushi z banana z czekoladą w środku.
Z banana.
No kurwa, Michael, weź to ogarnij.
Dobra, spróbuj. To wygląda zajebiście.
No nie wiem, jak to zinterpretować.
O kurwa.
Patrz, Mini Mike, takie coś odpierdalasz i jest sukces, nie? No.
Jest, jest, jest.
Pierwsze skojarzenie, kopiec kreta, 100%.
Mhm.
Jeżeli ktoś z was jadł kiedyś kopiec kreta, takie ciasto, smakuje 1 do 1, ale lepiej.
Zajebiście dużo żartów podczas robienia tego, ale sam efekt finalny dojebany.
O, jajko. Dzisiejszym produktem testowym będzie jajko. A tak właściwie do jajka taki roli. I co mnie zaskoczyło, o aż się w kamerze to nie mieści, że to ma included 25 plus przepisów. Kurwa, więcej niż prawie Ania gotuje. A, to jest 25 jajek.
Po raz kolejny, nie wiem, czy wyobraźnia działa zbyt dobrze, ale po raz kolejny mam wrażenie, że to jest gadżet, o który proszą nas w odcinkach w komentarzach.
Tak, no. Wiem, jesteś... Ja wiem, jesteśmy <laughs> przykupieni, no co na łeb, no co ci mam powiedzieć.
To trzeba zesprejować olejem. Masz olej?
Sprayu nie mam w oleju, ale mam olej.
Leć w oleju. O to kurwa, patyczki jakieś.
Co to znowu za szczota jest jakaś, stary? Znowu jakiś rurka do siadania, okej.
Wow.
Ej, a tu już jest included, kurwa, nawet jajko chyba.
No tak, na pewno.
Co to jest? Pa, widzicie? O. <laughs> Nie no, producent tego jest, kurwa, albo koleś na fabryce, na magazynie składający, to jest geniuszem, kurwa. Wpierdolił instrukcję do środka dziury <laughs> tutaj. Zajebiście i pewnie dotykał to jajami się rękoma się po jajach dotykał, kartkę zwinął i włożył tutaj, a stąd będzie nam wychodzić jajko, ale my tego nie umyjemy.
To naprawdę wygląda jak taka maszynka, nie powiem do czego, w sensie, że jak lody.
My tego nie umyjemy oczywiście. Eggmaster, must be dobra, zamknij pizdę. Nie ma instrukcji żadnej, a po co to, co ja gryzę teraz, to po co to jest?
Nie wiem, ale to się tak czyści fajnie, wiesz?
Też nie. To, o, ale weszło i da, ja pierdzielę.
Tam ciepło w środku będzie?
Mam nadzieję.
Cieplutko i miłusio. Trzeba lubrykant, masz?
Nie mam, znaczy mam, ale mam olej z Olej po prostu zwykły.
Przynieś oliwę. Po końców? No tak, kurwa, przechylić.
Nie no, dobrze, patrz, teraz tak robi.
Kurwa, wylejesz to. Ja pierdolę.
O kurwa, faktycznie.
<laughs> Ja no wiedziałem.
No ale dobrze, bo nadmiar oleju się wylał, no.
No zajebiście, kurwa, bardzo dobrze.
No kurwa, chciałbyś jajko w oleju? Ojałbyś jajko w majonezie ze starym?
To można było tak zrobić inteligentnie jakoś.
Stary. No to próbowałem, ale widać za dużo punktów nie mam w tej inteligencji całej.
Musisz bardziej w inteligencję iść. Dobra, wbijaj jajo do środka i chuj.
No dobra. A to naprawdę tak trzeba zrobić? Dobra, no jest 25 przepisów, więc...
No co, kurwa, innego może być? No jajko trzeba wjebać. No się zrobi na 1 z 25, kurwa, ale wpadło.
Więc kurwa. O, ale grzeje.
Ale tam grzeje, ja bym tam tak chwilę nie chciał wsadzić. Wow, wydaje mi się, że się przypali, kurwa, i tyle będzie.
Teraz sobie umyję.
No nie.
Nie, to powinna wyjść taka rolka z jajka, ale zaraz przeczytam instrukcję, bo jedziemy na freestylu tak zwanym.
Ja tam patrzę do środka, widzom pokazuję.
Jedziemy na freestylu w tym momencie, więc może nie wiem, może coś trzeba innego zrobić. No to powinna wyjść taka parówa z jajka, nie?
No to pozdro, bo raczej burczy tam w środku, kurwa, widać to.
Nie wychodzi parówka? Mi już w brzuszku burczy, bym sobie to zjadł. Może tam trzeba kliknąć jakiś przycisk, może to?
Nie ma guzika.
To co z tym zrobić? Może tak trzeba porobić wtedy? <laughs> Tak, tak.
Lampa Aladyna, trzeba ją potrzeć, tak?
Daj to pudełko, gdzie ono jest? Tam jest instrukcja, weno ją zapodaj.
Tu masz spray, crack and joy.
No tak, no to dokładnie to zrobiliśmy, no tylko wlaliśmy olej, a to jeden chuj.
No butter, no fat, no mess. Jak no butter? Coś się zaczyna dziać.
Ej, zaczyna bulgotać, widzowie, po paru minutach tam było jeden, dwa jajka, byliśmy jedno.
No. Nie wiem, czy ono się nie pali, tak szczerze.
Może dwa, a na razie się nic nie wyłania. Może za mało, może faktycznie dwa powinny być jajka. To bym wbił dwa.
Ale to nie rośnie w ogóle właśnie, to jest problem, że to nie rośnie w ogóle.
Może to nabić trzeba, może to samo nie wychodzi, tylko trzeba to nabić. Może jedno jajko włożyliśmy i dlatego to nie wyjdzie, stary. Weź to, o poczekaj.
To nie chce wyjść w ogóle. Daj ten co plastikowy.
Gdzie?
Oj, kurwa, się wystraszyłem skórki.
<laughs> Skórka schodzi, nie lubię tego. To chuj z tym chodzi.
Jak to wyjąć z tego? Jak to wyjąć w ogóle, by the way?
No właśnie w tym momencie. Talerz rozjesz. Ty nie chce to wyjść.
No właśnie nie, no.
Przypaliło się, stary. O, wypadł kaban.
Okej.
Czyli taki kurwa balast nam wypadł, śmieszny.
No, zrobiło się, ale...
No zrobiło, ale nie wyszło całe. No ciepłe, ciepłe, wiadomo.
Ciepłe, ciepłe.
Stary, lepiej se ugotować jajko.
Smakuje plastikiem strasznie.
No bo nie umyliśmy tego i to jest ten problem też.
Nie umiem jajek.
Patrzcie widzowie, kurwa, wasze śmieszne komentarze. Macam się po jajkach.
Oni testują, a ja macanie się po jajkach, a ja macam się po jajkach.
<laughs> Nie, no gówno ten item.
Po co robić jajko na patelni, jak można dłużej i gorzej?
No właśnie, to jest tego typu item, nie?
W sensie to jest tego typu item.
Co?
Strasznie nienawidzę zapachu szlugów i to urządzenie ma powodować, że nie będę go czuć już nigdy.
Dokładnie, jest to popielniczka, która wciąga zapachy, więc może dla palaczy być to przydatne, żeby palić sobie w domu.
Ja powiem szczerze, nie rozumiem fenomenu palenia normalnych szlugów w 2024 roku, gdzie masz tyle alternatyw do palenia, które jest lepsze, a palisz takie szlugi śmierdzące.
Wątpię w to. Ja też, odkąd się skończyło, odkąd wycofali moje ulubione elemy forwardy, to niestety trudno.
Dokładnie.
Najwyżej.
Mogę to zjeść, tabletkę?
Nie no, to jest zapach jakiś.
O kurwa!
Ładnie pachnie? Jak taki, ej, ładnie szczerze, jak taki zapach do samochodu trochę, nie?
Ładnie. Gdzie to się wkłada? Chyba tu.
Wiesz co, przeczytałem instrukcję, żebyśmy tego nie rozkurwili, bo większość rzeczy to właśnie tak robimy. Tu baterię w ogóle trzeba włożyć, stary, więc spokojnie. Jak bateria, to to powinno wciągać jeszcze ten zapach i jakoś Słucham cię.
Ej, mam pytanie. Nagraj tutaj do środka to jedną rzecz. Wszystko ci pasuje tutaj z tym miejscem na baterię? Tu wszystko jest ok, myślisz?
O kurwa, pojebały im się sprężyny.
No właśnie chyba coś jest nie tak.
Co jest, kurwa? No to może trzeba odwrócić jedną, bo to jest do it yourself.
To nie powinno być tak, że...
No powinno być, masz rację, powinno być, tak. <laughs> Coś się popierdoliło.
O chuj tu chodzi.
No nie, no nie, nie, trzeba to przełożyć, trzeba.
No zobacz, to nie wejdzie. No jak to przełożyć? No to przełóż.
No popierdoliło się Chińczykom. Dobra, przeprowadziłem operację korekty płci i możemy się bawić teraz.
Operację.
O, ale wieje fajnie, no dobra.
Kurwa, ten. I tu chyba tą tabletkę, nie? Tutaj.
No poczekaj, przeczytam, a to nie ma instrukcji, to jest problemem.
Nie ma, nie ma. No tam na środek.
Tam na środek dałeś? To się przykrywa tym, a na zdjęciach to wyglądało ładniej, szczerze, na opakowaniu. No może nie, może ta grafika po prostu to robi.
I gdzie tu ma wpadać ten popiół?
Popiół, gdzie ma wpadać, no to też jest ciekawy pomysł, bo generalnie...
Tutaj, do środka popiół zostaje.
No na zdjęciu wygląda ciekawiej, mi się wydaje, niż na żywo.
Czekaj, jak to ma być? Tak czy tak?
No właśnie, nie wiem, ty.
Jak to było?
Nie, patrz, tak, bo tu można se szluga tak opierać, oto.
No ale to się nie to wypada teraz z tego.
Widzisz, to można se szluga tak opierać. No nie może wypadać, musi.
To wypada. A, bo tabletka jest, dlatego wypada. Czy tabletkę tu?
Może do środka tabletkę właśnie.
Czy tabletkę pod spód? Tak po prostu tam o? No i dobra, no i mamy.
No i co? I tak się prezentuje ta popielniczka. No to teraz wystarczyłoby odpalić szluga też.
No i odpalam.
Ładnie pachnie. W ogóle rozprowadza zapach?
Pachnie, no.
Pokaż tak. Znaczy i tak pachnie nam z tłustego. O, teraz szlugiem zapachniało, ale ładnym czekoladowym. Więc zobaczmy najpierw dym z tego, z zapałki samej. Czy będzie czuć?
Dobra.
Tu odpalę. To w ogóle wiewa coś?
Nie wiem, sprawdźmy.
No i sprawdźmy dym z zapałki. Czy to wchłonie i go nie będzie czuć? Bo to też czuć od razu, więc...
Mhm.
Nie wchłonęło, no tu już leci dym, widzę.
No ale weź tam szluga postaw.
Czekaj, opa, wiewa, nie?
No, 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 no.
Ale kurwa czuć, no czujesz popcorn?
Jebie, nie wiem.
No dobra, no ale szluga, jakbym sobie chciał odpalić. O, mi strzeliło, ty kurwo.
No i postaw tą szluga. A żeś to rozdmuchał teraz.
No jakbym co tu... No wiem, no ale... A to się przypali, bo to jest plastik, stary.
Ej, bez kitu! Bo to nie ma być tak, tylko tak ma być.
To jak to? O, no wiewa dym, ale to jest takie, żeby...
No tak.
Ale jak to ma zadziałać?
Bo chodzi o to...
To miałbyś wziąć tak sobie bucha i tu dmuchnąć wtedy?
No i dmuchać tam. A zwejpuj tutaj.
Puszczę tu dym z dymiarki, widzowie, YouTube. No trochę znika ten dym.
Dobra, no. To ma działać tak, ja już to rozumiem. To ma działać tak, że tam wpada ten dym i ta tabletka niweluje ten zapach.
No.
Ale to kurwa nie działa tak dobrze. I tak tu jebie.
Znaczy nie minimalnie, ale tak mniej, ale nie, no nie działa to na zero totalne, nie? Że niweluje zapach tych szlugów.
No. Plus to jest plastikowe, więc jaki to ma sens?
Hałasuje. Gówno, wiesz co? Mi się wydaje, że tu pety się odkłada i to zapach tych petów może wciąga bardziej niż...
Czy to będzie cały czas włączone, to bez sensu.
No, bo to zapach petów już tych zgaszonych wciąga, ale one nie jebią przecież aż tak, no bez przesady.
No.
Nie, ładny zapach, myślałem, że to faktycznie tego rozprowadzi i tak dalej. Nie, nie, lipa.
Co to jest? Bo ja nie wiem.
To są paski do nosa, które wkładasz i mają ci odetkać nos. Masz lepiej oddychać dzięki temu.
Okej.
Generalnie to miało działać tak, że oddycha ci po prostu, tu masz w środku jakieś coś włożone do nosa, tutaj magnesy i odtyka ci nos. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o instrukcję. Możecie sobie zatrzymać, zobaczyć na chwilę, bo dłużej tego nie będę pokazywał.
Zobacz, to się na zewnątrz wkłada, nie do nosa, do środka.
Do środka też chyba.
No nie, właśnie nie.
To jak ma ci to do środka wyciągnąć? A jak to później wysmarkać? Wysmarkać? A może wysmarkać? A to jest na zewnątrz, nie? Do nosa.
To jest na zewnątrz, ale to też aplikuje.
Czyli to se tak nakładasz.
On to po prostu nakleił tak chyba.
Generalnie uważam, że mi się dobrze oddycha całkiem, nie mam zapchanego nosa, a może mam, więc zobaczymy.
Spróbuję to po prostu naklej mi to, bo ja nie widzę, ja muszę to nakleić.
No to lusterko, kurwa, se włącz. Gdzie ci mam to nakleić?
No zobacz, on ten dysk nakleił tutaj.
A nie w środku?
No właśnie nie.
No to daj, zobaczymy, czy w tym miejscu. Chyba jakoś tak by to było.
Dobra, no i daj drugą.
O, No i tak by było.
No i nałóż mi.
A co ci mam nałożyć?
No i chuj.
To?
No to, no. No nałóż.
A może faktycznie to ma tak do środka się...
To jak kurwa kminisz, no dawaj, no.
Nie, no dobra, no nie wiem właśnie co kminie, no. To lepiej? Coś chyba źle zrobiliśmy, stary, nie? A, bo to jest aplikator, żeby to...
Kurwa, to się przyczepiło za mocno.
No przyciąga się to normalnie magnesem dobrze.
Patrz, jak to mocno działa, ty.
Test oddechu, siema, w dzisiejszym odcinku testujemy oddychanie. Jak fajnie się dzisiaj oddycha? Dobre powietrze?
Nie, albo to źle założyłem, albo działa, no nie działa jakoś spektakularnie.
Siema, dzisiaj... No dobra, to ja sobie nałożę. Patrz, bo tu jest już aplikator i to bierzesz tak, i ataczujesz.
Szczerze mówiąc.
W którym miejscu?
Aha, sam se możesz.
Jakoś w tym. No gdzie tu tak jest największe do rozszerzenia?
A weź daj mi inną.
Trzeba wyczuć najlepsze, największe miejsce do... O tutaj. Tu mam takie miejsce. Mi się wydaje, że tu mam takie miejsce, gdzie można najwięcej to rozszerzyć.
Okej, to jest szersze i teraz mocniej.
Co jest szersze?
Wiesz, kiedy mogłoby to działać?
A bo to są różne rozmiary nosa.
Tak.
Jak ktoś ma kurwa taki kinol jak Pinokio, to wiesz.
Teraz jest dobrze. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy to by dobrze nie zadziałało, jakbyśmy mieli katar.
Może tak. No mi się na przykład teraz zajebiście oddycha, a w ogóle jest tak czasem, nie? W życiu, że na przykład przed snem mam tak, że jak się na jakiś bok przewrócę, to nagle ci się tak nos odtyka i masz taką pełnię oddechu.
Ale wiesz co, mi się wydaje, że to może być też dla ludzi, którzy chrapią.
To chyba tak miało zadziałać. Tak, bo to tak ma też działać przeciwko chrapaniu, nie?
Chrapanie.
A ja na przykład nie chrapę. To ma jakieś tam...
Czekaj, chwilę ponosiłem, zdejmę teraz. Ej, nie, kurwa, teraz zdjąłem i
Czekaj, zakładam, okej. Nie no, jest różnica, jest, czuć różnicę, no.
jest. Ale to jest wygodne. Czemu tak nie może być cały czas?
<laughs> Ej, bez kitu, kurwa, ty! Tak, to jest to uczucie, kiedy w nocy, jak idziesz spać i tak przez przypadek nos ci się odetka i masz taką pełnię świeżego oddechu, stary.
No. Tak ci strzeli ta poduszka tam w środku, nie?
Airwaves, kurwa, jakbyś wyżył, nie?
No.
Całe. Nie, no działa. Ej, kurwa, bez lipy działa. Czujesz gila, a lepiej się dłubie w nosie.
Jak teraz...
O kurwa, nawet się lepiej dłubie w nosie, stary.
Jezu, chcę to z powrotem! Jak teraz kurwa się oddycha.
To czekaj, ja pooddycham też chwilę, żeby zobaczyć, jak jest bez tego efektu.
Jest.
Uzależnię się od tego, później pójdę na odwyk. To czekaj.
Teraz się czuję, jakbym miał zatkany nos, stary.
Zaraz pójdę na odwyk. Idę na odwyk, czekaj. No trochę gorzej, jakbym to dłużej jeszcze ponosił, to by była lipa. Nie, na koniec.
Kurwa, żeby płacić za oddychanie, do czego to doszło.
To są okulary do czytania, do patrzenia. Możesz na przykład, tak, no wiadomo, że to rzeczy, które testujemy, były testowane, no.
A 1000 razy. Przeorane. Minecraft Blow miał to 30 lat temu. Napisz Blow, jak miałem to 30 lat temu w komentarzu, a my będziemy wiedzieć, że już miałeś. Z tego, co ja oglądałem recenzję tego produktu, to ono nie jest jakiś taki zajebisty, ale przetestujemy to sami i dowiemy się na swoim przykładzie, że to jest spoko.
No dobra, ale dobrze. Zobacz, na przykład możesz to wykorzystać do przeglądania TikToka sobie. Na przykład jak chcesz spać sobie, idziesz tak już w kimę, tak sobie telefon trzymasz i sobie przeglądasz TikToka.
W sumie tak.
Zaraz zobaczymy, czy to ma prawo działać, ta teoria.
To są dwie pary, czy co to jest? Takie grube są, duże.
To jest nawet ściereczka do okularów. O kurwa, ściereczka do okularów, już upierdoliłem, dotknąłem to tym.
Pokaż dla widza. Pokaż dla widza, pokaż dla widza, jak wyglądają. Takie są te okularki.
Stylowe, nie?
No jak idiota totalny, ale nie o to chodzi.
Geppetto, kurwa, te okulary strugał.
Tu nawet są boki, lustra są z boku wręcz.
Może żeby światło dochodziło. No i dobra. Ciężkie, takie jakościowe. Myślałem, że to plastik gówniany jakiś.
No i poczytaj tą instrukcję tutaj.
O kurwa, ty!
Co?
Widzę swój kurwa bebech. <laughs> Ja pierdolę, ej, faza szczerze?
Patrz, się bebek?
Kurwa, faza. Ej, kurwa, w ogóle lepiej widać niż na żywo.
To.
Kurwa, no bez kitu.
Może masz wadę wzroku?
Może mam wadę wzroku, a to naprawia. No dobra, ale czemu mógł sobie telefon przeglądać? A jak wyglądam? Tak jakbym...
A tu Face ID się nie odblokuje.
<laughs> ID mnie kurwa nie poznaje nawet.
Widać?
No, ty, no spoko, szczerze.
Pokaż.
Nie wiem, jak nagrać POV dla widza, żeby to skumał, ale kurwa, fajne.
Muszę to doświadczyć.
<laughs>
O Kurwa, co jest?
<laughs> Dobrze widać, nie w dobrej jakości.
What the... Ej, to jest mega dziwne, bo wydaje ci się, jakby twoje ręce nie były...
Jest właśnie w chuj taki mindfuck na bani.
Jakby twoje ręce nie były twoje, czyli jakbym był pijany.
No, myślę, że to będzie gówno plastikowe totalne, ale jest fajny efekt.
Szczerze, ale spróbuj wstać na przykład i się przejść. Ej, czuję się, jakbym był na VR-ze jakimś, to by nie było moje ciało w ogóle.
Je widzisz.
Ej, to wygląda, jakbyś z kamery nagrywał taką POV perspektywę ten.
<laughs> Tak, no.
To jest tak...
Fajnie, jakby one miały opcję nagrywania jeszcze, to w ogóle by była petarda, bo byś sobie mógł...
Ale nic nie widać kompletnie, stary, jest tak za...
W sumie nie wiem, co byś sobie mógł.
Jakie to jest trippy, chodź tutaj. Nie da się chodzić normalnie, bo masz tak, jakbyś był naprawdę... Jakbyś był pijany.
Znaczy to faktycznie burzy trochę percepcję, bo na przykład jak próbowałem wpisać kod do telefonu, to też miałem problem z tym taki delikatny.
Strasznie. Ja teraz ci widzę normalnie dopiero.
<laughs> Debil. Ej, ale widać w lepszej jakości?
Bo to były moje ręce. Tak. Spróbuj normalnie tak sobie iść po prostu.
O kurwa! Ej, faktycznie.
A do góry daj głowę. Nie, nie.
Nie no, teraz widzę normalnie.
Głowę daj do góry, żebyś normalnie widział.
Ale czemu? No teraz widzę normalnie swoje nogi.
No i idź. I przejdź tutaj, no. Normalnie widział.
A, tak.
No i idź teraz.
O kurwa, jakbym był pijany. Taki obraz był, jak na statku bym był.
No, no tak, mówię, że jakbyś był pijany.
Jakbym na statku był, no. Ale w lepszej jakości widać, co jest, kurwa.
No.
To jest jakbym wyszedł ze swojego ciała w ogóle.
Tak!
To jest z trzeciej osoby teraz, jakbym w grę jakąś grał taką realistyczną.
Tak. Tak. A są też takie okulary, które sprawiają, że jesteś pijany.
Ale w chuj fajna faza.
Wiesz o tym?
Tak, wiem, możemy je kiedyś przetestować, będąc pijanym. Może wtedy się staniemy trzeźwi, na przykład.
No bo minus i minus daje plus.
No dokładnie.
No.
<laughs> Zajebiste.
A pokaż, jak się czyta, bo nie sprawdziłem w sumie.
Ale są takie ciężkie, ja myślałem, że to będzie gówniany plastik, gówniana sprawa taka generalnie, ale nie dość, są takie ciężkie, fajne, jakościowe.
Nie, są dobrze. O kurwa, poczekaj.
Lepiej widać niż na żywo obraz, to jest też ciekawa opcja. No i fajna faza jest taka, kurwa, serio, takie <laughs> ciekawe to jest.
Znaczy to jest mega dziwne, w sensie nie wiem, czy bym był w stanie tak czytać cały czas.
A, że do czytania. A TikToka do przeglądania?
O Jezu, chciałem tu to postawić, a muszę tu patrzeć.
Daj TikToka sobie włączę i ci poprzeglądam.
Pokaż.
No i fajnie się ogląda TikToka, czy nie?
A to jest wygodne? Myślisz, że taka głowa do przodu?
No nie, ale chodzi mi o to, żebyś leżał sobie na łóżku, nie?
A czekaj, bo to trzeba tak leżeć, nie?
Tak jakbyś na łóżku se leżał.
To tak bym leżał. Nie, to jest głupie.
Nie, lipa.
Głupi pomysł, w sensie nie widzę zastosowania w tym.
Tak?
Jest to fajne doświadczenie, żeby to poczuć.
No to jest napisane na opakowaniu, że read, więc do czytania teoretycznie to powinno być, no ale kto w tych czasach czyta zamiast przeglądać TikToka?
Tak. Jestem ciekaw, jak byś w tym chodził, gdybyś był jeszcze pijany.
Będzie taka beka gówniana. No, zaraz to sprawdzimy.
Zaraz to sprawdzimy. <laughs> Damy znać później. <laughs>
<laughs> Albo zapomnimy. To jest jakaś rzecz, która była wiralowa, to na pewno. Taka kostka you can make, czyli możesz zrobić, tłumaczę na bieżąco.
Okej.
Create more, stworzyć więcej, ten 70 shapes, 70 kształtów na tym kwadracie.
Z tego?
To jest kurwa potężniejsza rzecz niż kostka Rubika.
Jeden. Jeden. Ile zrobisz? Sprawdzimy.
Pentagon tym kurwa rozjemy zaraz.
Zrobiłeś jeden.
No jest jeden kształt.
Nie zrobiłeś, był zrobiony, więc ty nie zrobiłeś tego, ale to jest drugi.
No dobrze. Drugi, trzeci, <laughs> czwarty, piąty, szósty. Co z tym się dzieje, stary?
A wrócisz potem do pierwotnej formy?
Siódmy, ósmy. O, to taki kosmos jest. Co to jest? Ptak, origami? Kurwa, widziałeś?
Ale jak to?
Umiem origami. A ty? Dobiegam do bramy w 3 minuty.
Nie wierzę, że da się 70 kształtów z tego zrobić.
No stary, jak liczysz takie po połowie, to może i tak, no nie wiem. Ale czy to jest fajne uczucie? To bardziej pod fidget zabawki są takie, nie?
Największa zagadka jest teraz, jak wrócić do pierwotnego stanu kwadratu.
Niżeli...
No, a jak odwrócić na ten kosmos kwadrat?
Jest!
No dobra, no wróciłeś, ale weź odwróć na kosmos ten konie.
Teraz to nie mogę tego rozszczepić w ogóle. Się boję, że rozpierdolę.
Ciężko to tak chodzi, ale trippy to jest, nie?
Jak ty to zrobiłeś w ogóle? Chcesz na kosmos kwadrat? Proszę bardzo.
O, zrobiłeś. Weź w tych okularach może to układaj, to dopiero była faza.
O kurwa, nie.
Takie fajne do zabawy to?
Nie da się chyba rozszczepić na kwadrat kosmosowy.
A można takie płaską kartkę z tego zrobić?
Chyba nie. Nie, bo to jest wszystko z trójkątów zrobione.
No ale jakie? Poczekaj, może tu jest instrukcja, jak kształty zrobić.
Czekaj, tak?
O, jest instrukcja! Sashibo to się nazywa.
Sashibo?
Sushibo.
Sashimi.
O, jest instrukcja, jak kształty osiągnąć. Kurwa, ty, jak drzewko w połę.
O kurwa, ale zajebista.
Zoba, jak drzewko w połę, kurwa, instrukcja taka. I są dwie jakieś strony i tak to się plasuje.
Dlatego jest 70 kształtów, bo faktycznie da 70.
Tu można sobie tak, tak, kurwa, obsydian z Minecrafta możesz zrobić i jest instrukcja jakaś też.
Wiesz, że i tak to robię na pałę po prostu.
Tej kutasa można ułożyć?
Jak można, to serduszko da się zrobić.
A ten trzeci jest fajny, taka gwiazdka.
Okej, wrócę ci do kształtu.
Takie pszt. My z tego nic nie ułożymy, więc jakby tutaj się nie ma czego spodziewać. No fajna to jest zabawka.
Nie, no trippy to jest bardzo, ale useless, tak szczerze.
No trippy taka zabawka. No wiadomo, że useless, no ale było fajne.
Nie, powinniśmy mówić tak. Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać mega dorąbane gadżety z Amazona. To jest jeden piękny trójkąt, który dzisiaj rozłożymy na czynniki pierwsze. Nie potrafię tak mówić, kurwa, nawet. Nawet jak próbuję, to nie potrafię, kurwa.
Zamknij